Przestrzeń edukacyjna. Naukowo-Dydaktyczny Instytut Bezpieczeństwa Pożarowego i Technogennego. Naukowo-Dydaktyczny Instytut Bezpieczeństwa Pożarowego i Technogennego dalej N D P I T został utworzony w sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku na bazie dwóch wydziałów: bezpieczeństwa pożarowego i pożarniczo-ratowniczego. Instytut przygotowuje specjalistów na poziomach licencjackim i magisterskim w specjalnościach: bezpieczeństwo pożarowe, technologie transportowe, zarządzanie. Instytut realizuje również programy doktoranckie w specjalnościach bezpieczeństwo pożarowe i zarządzanie projektami. W skład N D P I T wchodzą katedry: Katedra Prawa i Zarządzania w sferze ochrony ludności, Katedra Specjalnego Przygotowania Ratowniczego i Wychowania Fizycznego, Katedra Taktyki Pożarniczej i Robót Ratowniczo-Gaśniczych, Katedra Eksploatacji Środków Transportu i Techniki Ratowniczo-Gaśniczej, Katedra Działalności Instruktażowo-Profilaktycznej, Katedra Procesów Spalania i Chemii Ogólnej. Absolwenci Instytutu pracują jako dowódcy zmian państwowych jednostek pożarniczo-ratowniczych, kierownicy oddziałów Straży Pożarnej, specjaliści Służby Ochrony Ludności Administracji Państwowej, inżynierowie robót ratowniczo-gaśniczych, inspektorzy D S Nadzoru w sferze bezpieczeństwa pożarowego, inżynierowie laboratoriów badawczo-wytrzymałościowych, inżynierowie D S Projektowania systemów gaśniczych i przeciwpożarowych, eksperci D S Oceny stanu pożarowego obiektów, specjaliści jednostek pożarowych M S W S B U M O N Ukrainy i T Y P. A. Naukowo-Dydaktyczny Instytut Ochrony Ludności. Naukowo-Dydaktyczny Instytut Ochrony Ludności dalej N D I O został utworzony w sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku. Przygotowuje wysoko wykwalifikowanych specjalistów na poziomach licencjackim i magisterskim w specjalnościach: bezpieczeństwo ludności, cyberbezpieczeństwo i ochrona informacji, informatyka, biologia i biochemia, ochrona pracy, ekologia. Instytut realizuje także programy doktoranckie w specjalnościach ekologia, informatyka, bezpieczeństwo ludności. W skład N D I O L wchodzą katedry i laboratoria. Katedra Ochrony Ludności, Katedra Działalności Przeciwminowej, Katedra Zarządzania Bezpieczeństwem Informacyjnym, Katedra Technologii Informacyjnych i Systemów Komunikacji Elektronicznej, Katedra Bezpieczeństwa Ekologicznego, Katedra Bezpieczeństwa Przemysłowego i Ochrony Pracy, Katedra Matematyki Stosowanej i Mechaniki, Laboratorium Badawcze Bezpieczeństwa Ekologicznego, Laboratorium Badawcze Działalności Przeciwminowej, Laboratorium Badawcze Specjalistycznego Oprogramowania i Sztucznej Inteligencji.
Absolwenci Instytutu pracują w jednostkach D S N S Ukrainy, organach administracji państwowej i samorządowej, przedsiębiorstwach I T, firmach prywatnych i publicznych. A. Instytut Kształcenia Podyplomowego. Instytut Kształcenia Podyplomowego dalej Instytut został utworzony w lutym dwa tysiące czternastego roku. W jego strukturze funkcjonują Katedra Zarządzania Działalnością Jednostek Ochrony Ludności, Katedra Systemów Bezzałogowych i Robotyki, Katedra Pierwszej Pomocy Przedmedycznej, Poligon Szkolno-Treningowy. W Instytucie prowadzone są kursy języków obcych, kursy przeduniwersyteckie, kursy kierowców, szkolenia operatorów B S P, specjalizacje z pirotechniki, ochrony radiacyjnej i chemicznej, reagowania w sytuacjach kryzysowych. Formy kształcenia podyplomowego. Podnoszenie kwalifikacji krótkoterminowe i specjalistyczne kursy. Specjalizacje, przygotowanie do pracy w wyspecjalizowanych jednostkach ochrony ludności. A. Wydział Psychologii i Ochrony Społecznej. Wydział Psychologii i Ochrony Społecznej dalej Wydział rozpoczął działalność czternastego października dwa tysiące dwunastego roku jako Wydział Humanistyczny. Na poziomie licencjackim realizowane są specjalności: psychologia ekstremalna i kryzysowa, psychologia praktyczna, filologia, tłumaczenie z języka angielskiego, praca socjalna i doradztwo, ochrona socjalna w sektorze bezpieczeństwa i obrony, wsparcie socjalne. Na poziomie magisterskim psychologia, psychologia praktyczna, filologia, germanistyka, anglistyka, praca socjalna i doradztwo, praca socjalna. Wydział prowadzi także programy doktoranckie w specjalnościach edukacja zawodowa, filologia. W strukturze działają Katedra Psychologii Praktycznej i Pedagogiki, Katedra Pracy Socjalnej, Zarządzania i Nauk Społecznych, Katedra Ukrainoznawstwa i Komunikacji Międzykulturowej, Katedra Języków Obcych i Translatoryki. Absolwenci pracują w strukturach bezpieczeństwa i obrony, instytucjach edukacyjnych, ośrodkach rehabilitacyjnych, służbach psychologicznych, placówkach społecznych, a także w sektorze międzynarodowym.